Donald Tusk ma powody do świętowania. Prezydent jest hojny i nie zważa na medialną burzę. Okazuje się, że ostatnia decyzja Andrzeja Dudy wzbudziła w Polakach dość jednoznacznie irytację. A kontrkandydaci zacierają ręce, obserwując wpadki prawicy. Donald Tusk zostanie przyszłym prezydentem Polski? Takie informacje obiegają media od kilku miesięcy. Okazuje się, że wiele osób wzięło za pewne, że szef Rady Europejskiej będzie chciał wrócić do krajowej polityki i że wystartuje w wyścigu o fotel prezydenta. Były premier nie potwierdził plotek, ani im nie zaprzeczył. A Andrzej Duda dał jego sympatykom kolejny powód do świętowania. Czy Donald Tusk cieszy się z wpadek Dudy? Prezydent podjął kontrowersyjną decyzję. Instytucje państwowe postanowiły uczcić stulecie odzyskania niepodległości, wypłacając swoim współpracownikom dodatkowe środki. Narodowy Bank Polski czy BGNIK hojnie wynagrodziły swoich współpracowników. Polska policja również przyznała nagrody funkcjonariuszom. Niewyobrażalne kwoty wypłynęły z budżetu państwa w związku z okrągłą rocznicą świętowania wolności. Andrzej Duda postanowił pójść jednak dalej i nagradza pracowników kancelarii. Bez okazji.
Pracownicy prezydenta w listopadzie otrzymali łącznie niemal 600 tysięcy złotych na rzecz nagród. W oficjalnym stanowisku kancelarii można wyczytać, że ci byli nagradzani za rzetelność, złożoność pracy, stosunek do stanowiska i wielość obowiązków. Okazuje się, że Andrzej Duda nie potrzebował powodu, aby uhonorować swoich współpracowników. Media zauważyły tę hojność i zwracają uwagę, że podobny zabieg, którego dokonała Beata Szydło, natychmiast wpłynął na jej niskie notowania. Niekorzystna wizerunkowo decyzja prezydenta może się odbić na sondażach. Już teraz Donald Tusk w statystykach konkuruje z prezydentem. Jeśli wybory odbyłyby się teraz, mężczyźni musieliby walczyć o kilka dziesiątych procentów. Napiętą walkę między dwojgiem z niepokojem obserwują sympatycy obecnej głowy państwa. A byłemu premierowi nie przeszkadza żadna medialna burza. Spotkanie z Małgorzatą Wassermann podczas przesłuchania w sprawie Amber Gold. Czy przemówienie podczas 11 listopada sprawiły, że Polacy widzieliby Tuska w roli przyszłego prezydenta? Mężczyzna, aktywny w mediach społecznościowych, zbiera same pochwały. Próby ocieplenia jego wizerunku oraz miano europejskiego polityka wskazują, że Polacy coraz chętniej mówią o nim jako przyszłym prezydencie. Czy wysłucha próśb i wróci do Polski? Donald Tusk świętuje z żoną 40. rocznicę ślubu. Z tej okazji córka byłego premiera złożyła rodzicom specjalne życzenia.
Wiem, jak wygląda prawdziwa miłość, napisała. Donald Tusk skończył w tym roku 61 lat. Przewodniczący Rady Europejskiej od wielu lat związany jest z Małgorzatą Sochacką, z którą ma dwójkę dzieci, Michała i Katarzynę, popularną blogerkę. Okazuje się, że para w tym roku obchodzi 40-lecie zawarcia związku małżeńskiego. O rocznicy poinformowała na swoim instagramowym koncie Kasia. Jestem szczęśliwa, ponieważ wiem, jak wygląda prawdziwa miłość. Ta dwójka świętuje dzisiaj rocznicę ślubu. Najcieplejsze życzenia dla mojej mamy i taty, czytamy. Córka Tuska pozwoliła sobie również na mały żart. W poście zaznaczyła, że jej ojciec może być pewien, że ona i jej mąż Staszek z pewnością będą mieli jeszcze dłuższy staż. Do wpisu blogerka dołączyła zdjęcie rodziców. Trzeba przyznać, że Tuskowie wyglądają na nim na bardzo zakochanych. Internauci pozytywnie zareagowali na opublikowaną fotografię. W stronę rodziców Kasi popłynęły liczne komplementy i gratulacje. Panie premierze, dużo szczęścia i uśmiechu, napisała jedna z użytkowniczek Instagrama. Cudna para. Wszystkiego wspaniałego dla rodziców, dodała inna. Donald Tusk zamierza świętować stolecie odzyskania przez Polskę niepodległości wraz z m.in. Ewą Kopacz i Jerzym Buzkiem oraz Grzegorzem Schetyną. Jednak politycy nie planują się pojawić zarówno w państwowym marszu, ani na sobotniej uroczystości odsłonięcia pomnika prezydenta Lecha Kaczyńskiego na plac Piłsudskiego.
Nasi parlamentarzyści, podobnie jak w ubiegłych latach, będą brać udział w obchodach Święta Niepodległości w kilkudziesięciu miejscach w Polsce, wszędzie tam, gdzie samorządowcy i lokalne społeczności organizują obchody wokół miejsc związanych z tradycją niepodległościową, powiedział w rozmowie z PAP rzecznik PO Jan Grabiec. Na razie wiadomo, że 11 listopada Grzegorz Schetyna, Ewa Kopacz, Jerzy Buzek, Bogdan Borusewicz, Rafał Trzaskowski złożą, wraz z Donaldem Tuskiem, kwiaty przy pomniku marszałka Józefa Piłsudskiego przed Belwederem. Następnie Schetyna, Kopacz, Buzek, Borusewicz i Trzaskowski pojawią się w archikatedrze SW Jana przy kwaterach Ignacego Mościckiego, Ignacego Jana Paderewskiego oraz Gabriela Narutowicza. Potem politycy skierują się do pomnika poległych żołnierzy Polskiej Organizacji Wojskowej. Po godzinie 10 część działaczy PO będzie obecna na cmentarzu wojskowym na Powązkach, gdzie złożą kwiaty przy kwaterze powstańców wielkopolskich oraz przy pomniku poległych 1920. Podobnie będzie to wyglądało w całym kraju, będziemy na cmentarzach. Przy pomnikach bohaterów tamtych dni, będziemy składać wiązanki, kwiaty i wieńce, tłumaczył Grabiec. Co z biało-czerwonym marszem i pomnikiem Lecha Kaczyńskiego? Grabiec pytany o rządowy marsz, który ma przejść ulicami Warszawy 11 listopada pod patronatem prezydenta Dudy, oświadczył, że nie wiadomo, czy ten marsz w ogóle się odbędzie. Z jednej strony stan prawny Marszu Niepodległości jest wątpliwy, z drugiej Podobno ma być uroczystość państwowa, ale z trzeciej strony też słyszymy, że trwają negocjacje między rządem a organizatorami Marszu Nacjonalistów, żeby te uroczystości połączyć. Trudno więc powiedzieć, na jaki marsz zapraszają premier i prezydent, podkreślił rzecznik PO. PO chce również zbojkotować sobotnią uroczystość odsłonięcia pomnika prezydenta Lecha Kaczyńskiego na plac Piłsudskiego. Zdaniem Jana Grabca, monument pojawił się z naruszeniem przepisów prawa i wbrew woli warszawiaków. O pomnikach powinni decydować mieszkańcy miast, żadna władza nie może narzucać bohaterów społeczności. To są bardzo złe praktyki, powiedział rzecznik PO.